Dzień dobry.
To jest cukierki.
O wow. Gdyby nie te glony. I te ich płyteczki.
Kafelki jak kiedyś były piece kaflowe. Nie wiem, czy ktoś kojarzy albo te.
Takie pokruszone. Nie wchodźcie tutaj, gdzie my. <laughs> O, tego nie było widać z dołu. To te schody, którymi przed chwilą schodziliśmy i wchodziliśmy. Wyjeżdżamy z tego pięknego Benagil. Kierujemy się teraz w stronę Lagos.
Do Lagos.
Tak, ale chciałam dodać jeszcze jedną rzecz, bo nie jesteśmy pewni, czy o tym wspominaliśmy wcześniej, czy nie. O cenie wypożyczenia kajaka. Płaciliśmy piętnaście euro za osobę, za godzinę piętnaście minut. Ogólnie ten czas, wiecie, że znacznie przekroczyliśmy.
To jest taki czas tylko.
Orientacyjny, powiedzmy on.
Tak.
E, a za wypożyczenie wodoodpornej torby e, nie płaciliśmy nic, tylko Marek zostawił swój dowód osobisty. I to całe koszty, jakie ponieśliśmy z wypożyczeniem kajak, kajaku, ale tak jak mówiłam, zdecydowanie jest to naszym zdaniem lepsza opcja niż te łódeczki.
Tak, no ale jak to ktoś woli, to nie chce mu się drałować i tak dalej.
Dokładnie.
No to...
Dokładnie, to jest tylko nasza opinia, także możecie się nią sugerować, ale nie musicie.
No.
Jeśli wolicie, yy, nie wiem, usiąść sobie na łódeczce z piwkiem, tak jak niektórzy robią, po, pooglądać sobie to wszystko z łodzi, nie zamoczyć nóg, no woda jest zimna, to możecie też to zrobić w ten sposób.
No bo tak widzieliśmy, nie?
Nie odradzam, nie zachęcam. Każdy może...
Tylko to jest koszt dwukrotny, nie? Trzeba przy, przeliczyć od razu, że jeśli
four hundred meters, turn at the first left onto Estrada da Caraputra.
ktoś ma troszkę pieniędzy, no to może trzydzieści.
A ile kosztowała ta łódź?
trzydzieści za osobę, nie? Łódką. I to jest godzina, nie? A my żeśmy, można powiedzieć, prawie trzy godziny pływaliśmy.
Aha.
Nie mogliśmy jeszcze dłużej, gdybym wiedział, że to tak jest, nie? No szczerze, żeśmy nie patrzyli na zegarek. Mówiliśmy, ile będzie, tyle będzie.
Nie, nie, tam nawet nie było warunków takich, żeby chwycić telefon i sprawdzić, która jest godzina.
Nie no, ja robiłem zdjęcia, nie? Bo zrobiłem ci mnóstwo zdjęć, nie? No tylko to jest takie...
A no tak, to ty nie spojrzałeś, która jest godzina.
No ja nie spojrzałem, bo mnie to nie interesowało zbytnio. Dobra.
A tu ogólnie jest Sidon.
Turn at the first left onto Estrada da Caraputra.
Tu...
Samochody to są poustawiane wszędzie, gdzie się da. Ogólnie jest, jest masakra.
Więc najlepiej rano.
No, dokładnie, najlepiej rano, ale nie za bardzo wcześnie rano, tak około godziny dziesiątej myślę, że to jest dobry czas, bo wtedy już dobrze świeci słoneczko, a o wcześniejszych godzinach słoneczko nie wpada tą górą do środka do jaskini. Okej, dobra. Mylił zjazd, normalnie widziałam, jak praktycznie lusterkiem dotykasz. Masz stop. Gdzie teraz? Pojedź w prawo.
W dół. W lewo. W lewo. Wąskie takie kurcze uliczki, że nie idzie przejechać. Nie wiem, czy się mieścimy.
Turn at the first left onto Travessa do Penhasco.
Ale jest ładnie, klimatycznie, tylko że jedziemy busem, a nie osobówką, ani skuterem.
Turn at the first left onto Rua Conselheiro Joaquim Machado, sixty-eight.
Wszystko tak bli-, ale wiecie, jak ładnie pachnie.
W ogóle tu w Portugalii tak wszędzie ładnie pachnie. Boże, skręcisz ty tu, Marek?
Sharp left onto Rua Gil Eanes.
Skręc. Skręcę, skręcę, tylko kurczę, no nie.
Tu skręcisz.
No masakra, nie?
<laughs>
Trochę.
Jeden, o jeden zjazd. Nam się wyjechać z tej miejscowości, to znaczy wyjechać z tych y, ciasnych uliczek, bo teraz pojedziemy prawdopodobnie wzdłuż plaży.
Tak. W końcu.
Gorąco?
<laughs>
<laughs> Dzisiaj tak naprawdę nie jest gorąco, ale tam w tych uliczkach było gorąco.
Zobaczcie, jest dwadzieścia pięć stopni.
Uważaj na pasach. No, popatrzcie. dwadzieścia pięć stopni dzisiaj jest jak na Portugalię chłodno. Dzisiaj tutaj odpoczywamy.
No. W ogóle chmurki są takie, takie jest za, za mgłą.
Tak.
Wszystko.
Tak jak wcześniej nie było ani jednej chmury.
Tak, dzisiaj jest.
Żadnego dnia, tak dzisiaj jest. No niebo już w tej chwili czerwone. Zachmurzone. No to oficjalnie chciałabym Was powitać już w Lagos. Dojechaliśmy, widzieliście zresztą, jak wjeżdżaliśmy do tego miasteczka. Jeden skręt, jeden skręt za późno i wjechaliśmy w takie ciasne uliczki. Naprawdę miałam wrażenie momentami, że Marek lusterkami dotknie, tak było tam wąsko. Idziemy teraz szukać takiego miejsca, gdzie jest taki mostek na skale zawieszony. Marek chyba jest głodny, bo non stop gada o restauracjach.
Nie no. Ale wiesz, wiesz co? Tam jest właśnie droga takimi kurde skałkami.
A, jeszcze propos drogi i skałek, bo yy, Plaża ogólnie jest tam, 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 tam daleko, taka ładniejsza i czysta, ale tu musielibyśmy się dużo cofać, przepłynąć jakimś stateczkiem albo ewentualnie przejść w koło.
Tam jest marina. I tam jest wpływ, e, wpływ statków.
No, ewentualnie tu jest taka mała plaża, ale zobaczymy. Pójdziemy dalej i zobaczymy, a ja już widzę miejsce, do którego chciałam przyjechać. Jeszcze kawałeczek, pokażę Wam też.
Ale mówiliśmy, że jest dwadzieścia pięć stopni, ale jest tak ciepło i parno, że...
Parno. Uwaga, uwaga i zobaczcie.
Taram!
<laughs>
Jest ten most.
Ale on wygląda ładnie nawet stąd.
Tam łuk.
Nawet nie trzeba nim przejść, bo jak się nim przejdzie, to nie ma tego efektu.
Ale przejdziemy.
Jak widzicie to od boku. Dobra, idziemy dalej. Wam teraz jeszcze tylko z góry, że pójdziemy teraz. Pójdziemy teraz.
Dołem.
Dobrze pokazuję? Gdzieś tam, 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 tam.
Tak.
Nie widzę. W kamerce tego nie widać, ale tam jest takie przejście i właśnie tam się teraz wybieramy. Dzień dobry.
To jest suknienka.
O wow. Gdyby nie te glony, to byłoby bajecznie. Ale i tak jest ładnie. Popatrzcie, jakie ocean wyrzuca kawałki muszli piękne. Ale żadna nie jest cała. Są takie duże i ładne, ale wszystkie niestety połamane.
Pełno tego tutaj jest. Ale też można sobie coś z tego zrobić w domu.
Nie, to musi być duża, ładna muszla.
I to właśnie tutaj w tym miejscu. Wiecie co? Dużo glonów wyrzuca z morza.
Oceanu! <laughs> Haha!
E, tu, tu. Już drugi raz się pomyliłem.
Widzisz, a mi zwracałeś uwagę, no to że się mylę. Po prawej stronie przy morzu mamy jakąś taką twierdzę. A po lewej stronie też jakieś takie mury obronne. Dla zainteresowanych wstęp tutaj w to miejsce sześć euro.
sześć euro.
Idziemy dalej.
A to jest góra ileś na ileś tam.
No, maleńki obiekt.
Dosłownie maleństwo.
To miasteczko Lagos jest bardzo turystyczne. Bardzo dużo turystów, ale pachnie tu przepięknie z tych pobliskich restauracji. Sklepiki, pamiątki, pierdołki. Bardzo klimatycznie, fajnie.
Weszliśmy do kolejnego sklepu z takimi pięknymi bibelotami. Nie idzie się oderwać po prostu od tych kolorowych cudeniek.
Poszukasz dla mamy.
Szukam łyżki dla mamy, bo jej się zbiła z Chorwacji. Taka łyżka, na którą może odłożyć łyżkę. Jak znajdę to, o co mi chodzi, to wam pokażę.
Tutaj jest coś takiego, o.
O.
Coś takiego. Są różne style.
Jak się gotuje, to można na to odłożyć łyżkę. Moja mama miała z Chorwacji i się zbiła i mówi, że wszyscy mają, tylko ona nie ma i że mam pamiętać, żeby jej kupić w Portugalii. To znaczy nie w Portugalii, na wyjeździe. Ale że wcześniej nie kupiłam, więc muszę kupić w Portugalii.
Das wäre echt was. Aber kennst du diese Pepsi-Flasche, die du aufschrauben kannst? Das kann, das kann man bestellen. Das ist äh, quasi eine Flasche mit einem Hohlraum innen. Und das geht quasi zum Ende.
Ah, und dann unten, unten oder wo?
Genau, du schraubst in der Mitte quasi auf und äh, der Schlauch.
Okay.
Mhm. A tamta półka jak pięknie wygląda. W sklepiku wcześniej było za dziesięć euro. Tutaj już mamy za ponad cztery euro. I kupiłam mamie łyżkę. Wygląda ona tak.
<laughs>
<laughs> Pani nam ją od razu zapakowała. Mm.
Ale fajnie.
Z napisem Lagos.
Lagos, ale fajna w ogóle, z taką łódką.
No.
Mogłabyś odwinąć. <laughs>
Masz ten mój telefon, to masz ją na zdjęciu, bo mamie ją wysyłałam.
Mam.
Dobrze, idziemy?
O, o, o.
Te, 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 te. Nie, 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 na dół, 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 na dół.
To jest ta. To jest...
Tu jest. No, zaraz ci się powiększę.
Nie powiększy. To jest ta.
Czemu ci się nie powiększy?
To jest ta... Naszym zdaniem najładniejsza mama nie odbiera telefonu, więc trudno, musi się zdać na nasz gust. Taka piękna miejscóweczka tutaj jest. Zawsze te karuzele są ustawione w takich ładnych miejscach. A tutaj w tle karuzel, takie ładne, kolorowe domki. Już z samochodu je dojrzałam, jak jechaliśmy. Różowy, niebieski i żółty. W Lagos jest mnóstwo ulic, uliczek, a w każdej takie przepiękne budynki, różowe domki. Pięknie ta droga wygląda w tamtą stronę. Tak spacerujemy, wszędzie przepięknie pachnie, mnóstwo pełno sklepików z pamiątkami, ale jest tak jakoś inaczej, tak urokliwiej, nie ma i takiej chińszczyzny. Popatrzcie na ten. Te ich niby niezbyt ładne płyteczki, ale wygląda to ciekawie, nadaje to fajnego klimatu. To taki stary budynek, takie zaokrąglone na narożnikach. Fajnie to wszystko wygląda. Już myślałam, że Marka zgubiłam, a Marek foci. Gdzie się nie obrócić, tam zatłoczone uliczki. Gdzie idziemy?
Idziemy w tamtą, w tamtą stronę.
W górę?
Bardzo ładnie.
Idziemy w górę. A obok nas zielony budyneczek. I te ich płyteczki.
Kafelki jak kiedyś były piece kaflowe. Nie wiem, czy ktoś kojarzy, albo te wielkie w pokojach.
Takie pokruszone. Poszliśmy na jedzonko i zobaczcie. Czyściutkie, błękitne niebo. I od razu te wszystkie piękne budynki wyglądają inaczej. Jeszcze ładniej niż wcześniej. Po jednej stronie styl portugalski z płytkami, a po drugiej stronie niestety pełno takiego nieciekawego graffiti. To jest taki minusik w tym kraju. Ale przed nami piękny widok i cudowne, błękitne niebo. Kolejna uliczka. I kolejna, i suweniry. A my idziemy tu.
To mało jest.
Po wniosku, że po trzech tygodniach zwiedzania doszliśmy już do tego etapu, że zobacz tu jak ładnie. Idź ty nagraj. Nie, ty idź nagraj.
No jest ładnie, ale słoneczko wyszło, zrobiło się znowu gorąco. Ach, i ciężko się znowu chodzi pod górę, a tutaj w którąkolwiek stronę nie idziemy, zawsze jest pod górę. Idziemy w stronę miasta, jest pod górę. Wracamy w stronę samochodu i znowu jest pod górę. <laughs> Ale chcieliśmy odwiedzić jeszcze jeden punkt, czyli klify właśnie w tej miejscowości. No i powiem Wam, że tutaj jest całkiem ładnie. Tam daleko widać miasto, a tutaj te niesamowite formacje skalne. Zeszliśmy na sam dół. Tak to wygląda na dole. Ostatki zachodzącego już słońca. Fajnie tutaj by się pływało kajakami, tylko jedyny minus, że tutaj w wodzie są kamienie, skały. A z przykładu, nie wchodźcie tutaj, gdzie my. <laughs> O, tego nie było widać z dołu. To te schody, którymi przed chwilą schodziliśmy i wchodziliśmy. I one się ciągną jeszcze wyżej, wyżej. Jeszcze tam i tam i tam. I tam aż do latarni. O, już niedługo zachód słońca będzie. Chociaż tutaj niewiele będzie oświetlone. Marek, jak tam? Puszczasz drona?
Puszczam.
Dobra.